To jest wszystko moje, o.
Zostaw te batony.
No batony, a resztę możesz zabrać. Resztę to, o.
Gruba.
<laughs> Ale będę jadła wszystkie naraz. <laughs>
Gruba.
O. Dzień dobry, dzień dobry. Stęskniłam się troszeczkę. Chciałam Was powitać w najnowszym vlogu, szczególnie miło mi powitać najnowszych odbiorców. Mam nadzieję, że zostaniecie z nami na dłużej, że zasubskrybujecie, obejrzycie jakieś starsze materiały, żeby ciutkę nas poznać. Jesteśmy właśnie w Grodzisku Mazowieckim, na kolejnych zawodach Daniel się weryfikuje. Mam nadzieję, że ten temat zawodów Wam się jeszcze nie znudził, ponieważ tak, zdaję sobie sprawę, że zdominował ostatnio nasz kanał. No ale cóż, mamy sezon startowy, więc trzeba z niego skorzystać. On się już kończy, także za niedługo na pewno pojawią się jakieś inne tematy na naszym kanale. Zawody są w federacji NPC. Czekam, aż się Daniel zweryfikuje. Ruszamy do Warszawy, ponieważ tam mamy nocleg. A z takich smutnych aktualności to akurat jesteśmy w czasie, w którym wszystkie siłownie i kluby fitness są zamknięte. Mam nadzieję, że do czasu, aż wypuszczę tego vloga, będzie to na pewno chwila, ponieważ mam jeszcze zaległych 6 vlogów. Część z Warszawy, część z Poznania. No mam nadzieję, że do tego czasu siłki już będą z powrotem otwarte i będzie można poćwiczyć jak człowiek w klubie fitness, a nie w jakimś podziemiu, nie? No. Alejandro! Ale Alejandro, ale Alejandro. Ale Alejandro, ale Alejandro. Alejandro, Alejandro. No gdzie on jest? Ale Alejandro, ale Alejandro. Alejandro, Alejandro. Gdzie jesteś, Alejandro? Ile jeszcze mam czekać? Idzie. Alejandro, Alejandro.
Co? Zweryfikowane? Ile ważysz, grubasku?
Nie ważyli nawet.
Nie ważyli nawet.
Nawet 75.
Dobra, jedziemy do Wawki. Mamy godzinę 14:30, właśnie dojechaliśmy do Warszawki. Ponieważ mamy taką beznadziejną dzisiaj godzinę hotelową i możemy do hotelu wejść dopiero od godziny 16, stwierdziliśmy, że wpadniemy jeszcze do El Krepel, do Justyny i do Łukasza. Wypijemy sobie jakąś kawkę, potem skoczymy do hotelu. Skorzystamy tak naprawdę z tego ostatniego dnia przed lockdownem, w którym możemy jeszcze wejść i usiąść normalnie jak ludzie w knajpie.
Zameldowaliśmy się w naszym apartamencie. No jak to widać, Liwia zaraz Wam troszeczkę tutaj pokaże, obejdzie jak wygląda tym razem, bo zmieniliśmy lokalizację naszego apartamentu.
Klima, telewizor. I co najważniejsze?
To co być powinno, czyli dużo, dużo luster. Nie dość, że mamy teraz bardzo dużo lustro, to jeszcze wstajecie od razu, możecie się przypiąć.
No tak.
No ale też jest dużo, dużo innych fajnych luster, a to jest najważniejsza rzecz w apartamencie sportowca.
Tak, to jest zawsze najważniejsza rzecz. Hop. Tu kolejne lustro. Aneksik kuchenny, żebyśmy mogli sobie zrobić cokolwiek do ładowania. No i łazienka taka standardowa, zwykła, bez szaleństw. Prysznic. No i co dalej?
A tu macie powód naszej wyprawy do Warszawy, czyli Międzynarodowy Festiwal Sportów Sylwetkowych. Startujemy teraz w zawodach Federacji NPC międzynarodowych, więc poziom naprawdę będzie bardzo, bardzo wysoki. Z tego co widzieliśmy po weryfikacjach, bo już jesteśmy zweryfikowani, no to naprawdę dużo dobrych kotów przyjechało i to z całej Europy można powiedzieć, bo widzieliśmy Francuzów, Włochów, naprawdę z różnych...
Nawet z USA chyba byli murzynki, bo mieli flagę.
Tak, no parę czarnoskórych zawodników i to z maseczkami z Alicante, czyli tych mistrzostwach Europy, co były amatorów i też pro w Hiszpanii.
No właśnie, przepraszam za to słowo, którego użyłam.
No jak widać też jest do wygrania 7 czy 8 kart pro, więc będzie gruba obstawa.
A jaki masz numerek? Bo już dostałeś numerek, pokaż nam.
Tym razem dostaliśmy numerek startowy 20 i będzie on obowiązywał pierwszego dnia i również drugiego, czyli na debiutach w niedzielę, bo tutaj jest tak śmiesznie zrobione, że debiuty są drugiego dnia, a nie pierwszego. No i co, głosujcie, wysyłajcie SMS-y, trzymajcie kciuki, na pewno jest też relacja live.
Patrzcie, jakie barki. Ale ja tak myślę, że jeszcze rok masy i sama mogłabym na tym plakacie wylądować. Co myślicie? Zamiast tej pani tak idealnie komponuje się sylwetką.
Jak już zapewne wiecie, jestem takim małym, smutnym grubaskiem, więc zawody u pana Piotrowicza charakteryzują się tym, że zawsze jest dużo, dużo upominków, za co je bardzo lubię. I właśnie zrobię dla Was taki unboxing. To jest taka paczka, którą dostaje każdy z zawodników i przekazuje ją swojemu trenerowi, czyli ona jest cała dla mnie. A więc lecimy. Hops.
Co tam wygrałeś?
Co wygrałam? No i to nie wszystko, bowiem jeszcze są vouchery. Na jakiś catering, to raczej nas nie interesuje. Do wykorzystania w sklepie to pewnie jakieś na suple. A, kilka takich nawet. Hop, hop, hop.
No one są chyba do końca lutego przyszłego roku.
Tak. No, zakupy minimum 200 zł, ale zobaczymy, więc całkiem sporo. Jak na to, że w innych federacjach czasem się nic nie dostaje, albo pewnie to jest nagroda za w ogóle jakieś podium, to naprawdę przyjemnie.
To jest za nagroda za Open.
Nie, no właśnie, to jest nagroda za Open w niektórych federacjach, także to jest wszystko moje. O.
Zostaw te batony.
Okej, jesteśmy po małej drzemce, jedziemy na zakupy. Historia zakupów jest taka, iż rano pakowaliśmy jedzenie, no i Daniel pakował sobie ananasa do pojemników i schował go do lodówki, a na blacie były wszystkie rzeczy przygotowane do zabrania. No i go nie spakowałam i oczywiście moja wina była, więc musimy go jechać kupić. Nie, kochanie? Zakupy spożywcze zrobione, czekam jeszcze na Daniela, ponieważ wszedł na chwilę do apteki. Wracamy do domu, nakładamy bronzer, ładujemy węgle i widzimy się jutro może na pozowaniu. A, jest i on wreszcie się pojawił.
Nie ma?
Nie wiem, czy zrobimy pozowanie w domu tym razem, ponieważ łóżko idealnie stoi vis-a-vis okna i nie będzie na to miejsca. Ale zobaczymy. Może jakoś zaradzimy. Może na korytarzu hotelowym? Ale nabity. No jeszcze jedziemy załadować. Dzisiaj będziemy testowali nowy sposób ładowania, ale nie powiemy wam <laughs> nic o nim.
Nie powiemy wam.
Nie będziecie znali szczegółów.
Musimy go pierw przetestować.
Dokładnie. Bo jak coś zwalimy, no to przynajmniej nie będziecie wiedzieli.
20, 38,
Dawaj, Daniel!
62, 63, and 39. And then 40 at that side and 26. 40, I'm also back pose, front pose.
Okej, i mamy już tę finałową piątkę, która w tej chwili wchodzi na scenę i powitajmy ich brawami. I tak oto, proszę Państwa, miejsce piąte wywalczył z numerem 39 Bartosz Damaszkę, miejsce piąte. Miejsce czwarte z numerem 20 Daniel Lipiński.
To jest miejsce czwarte.
Jesteśmy już po starcie, podjechaliśmy do Maka po jakąś kawkę. Daniel sobie zaraz zje posiłek i podsumujemy pierwszy dzień startów. No i są nasze ulubione muffiny z McDonalda. Smak pomarańcza z takimi groszkami czekoladowymi są sztos, prawda, kochanie?
Gdyby nie były, to bym ich nie wziął, nie?
No, w sumie racja.
Ale pierw
Pytanie jak blondynka zadałam wtedy. Wyszło.
standardowy zestawik, czyli klejk ryżowy. Trzeba jeszcze doładować na jutro, żeby wygrać debiuty, nie?
No właśnie, może czas na jakieś takie małe podsumowanie, bo ja już tutaj powiedziałam, że będzie podsumowanie.
To przedostatnie wyjście w tym roku mamy już za sobą. Jeszcze jutro debiuty, dlatego zaczynamy troszeczkę ładować. Klasycznie klejk ryżowy, czyli to, co jem przez ostatnie parę dni. Co do samych zawodów, uważam, że bardzo fajny wynik w seniorach, gdzie NPC startują dużo, dużo więksi zawodnicy. No i oczywiście doświadczeni, bo jestem debiutantem, a tutaj startowali nawet z zagranicy zawodnicy. Udało się wykręcić finałową piątkę. No i tam zająłem ostatecznie czwarte miejsce. Ale tak czy siak docelowym startem właśnie są jutrzejsze debiuty. Na to się najbardziej nastawiałem, można powiedzieć, nawet w tym roku. Więc zobaczymy, no trzeba powalczyć o jedyny, słuszny i prawdziwy kolor medalu na zakończenie sezonu, ostatnie zawody. Bo prawdopodobnie na 90% obstawiam, że już kolejnych w tym roku nie będzie, przynajmniej w Polsce. Bo nawet pan Robert Piotrowicz wspomniał, że ledwo udało się te zawody zorganizować, więc za 2 tygodnie raczej nie ma szans, żeby się odbyły. Więc fajnie zakończymy sobie ten sezon startowy.
Fajnie, tak. Fajnie byłoby, jakbyśmy jutro złapali podium. A jest duża szansa, że złapiemy.
Podium wam obiecuję. A zobaczymy, jaki kolor krążka się uda zdobyć. Więc ładujemy karabiny i wszystko inne.
Przed nami kolejny unboxing. Oczywiście wszystko, co za chwilę zobaczycie, to są prezenty i suweniry, które dostanę znowu ja. Daniel będzie tylko osobą, która rozpakuje mój prezent.
A co tutaj dostaliśmy tym razem? O! Jest! Kolejne przytreningówki. Ale widzę też są jakieś inne fajne rzeczy. Jakiś shakerek. Zawsze się przyda.
To akurat chciałabym go dostać.
Można nosić go ze sobą. Czy będzie na jakiś intra-workout. Będzie jakieś carbo leciało w czasie treningu. Nawet jakaś koszuleczka.
Możesz rozpakować.
Wish. Z FA. Ładny kolorek widzę.
A, nawet jakiś taki tank top.
Idealne dla mnie do spania.
Nie.
<laughs>
LK, więc
No jak to nie dla mnie?
będzie coś do trenowania. Fajny materiał.
Poliester chyba, nie? Taki klasyczny.
Pasuje. Tu nasz pamiątkowy medal. Oczywiście za czwarte miejsce, a nie za podium, ale pan Robert fajnie organizuje, bo każdy z zawodników
Przynajmniej są jakieś nagrody.
z finałowej piątki dostaje pamiątkę. A jutro przywieziemy prawidłowy medal. A teraz odpoczywamy, ładujemy część dalszą, bo jutro docelowe zawody. I miejmy nadzieję, że w dobrych humorach zakończymy ten sezon startowy z jakimś fajnym krążkiem na szyi.
Czas na pizzę! W związku z takimi ogólnopolskimi dzisiejszymi protestami tu prawdopodobnie odbywa się pałowanie obywateli przez policję. Mamy wieczór, wyskoczyliśmy na krótki spacer po Warszawie, żeby troszeczkę zgłodnieć. A w jakim celu?
No bo już za chwilę idziemy załadować pizzorkę, czyli coś, co się sprawdziło ostatnio na zawodach na targach FIWE. Idziemy na neapolitańską, czyli najlepszą i jedyną prawdziwą, fajną pizzę włoską. No i przy okazji zrobić troszeczkę małe cardio, poprawić tą wrażliwość insulinową, no i troszeczkę złapać świeżego powietrza, odpocząć przed jutrem, żeby się dobrze spało.
I zgłodnieć. Aj, nieprawda, zawsze jesteśmy głodni. Z takich smutnych informacji to nie wejdziemy do knajpy, ponieważ od dzisiaj nie można wejść do lokalu gastronomicznego, więc naszą pizzę będziemy musieli zjeść w samochodzie.
Tak, na ulicy jak żury.
Na ulicy, <laughs> jak ostatnie żule będziemy musieli zjeść pizzę, bo nie możemy wejść do lokalu. Daniel jest strasznie wygodnym człowiekiem i musimy podjechać pod sam lokal, a najlepiej zaparkować w nim w środku, więc szukamy miejsca parkingowego bliższego niż 500 metrów od pizzerii.
Nie będę jadł zimnej pizzy, albo się przewrócisz z nią, się wywrócisz i będzie po pizzy. Nie ma co ryzykować.
No też prawda. Nie ma co ryzykować swoją pizzę, masz rację. Ale Alejandro, ale Alejandro. Alejandro, Alejandro.